Widzowie, dzisiaj wam pokażę najczęściej używane skiny w Brawl Stars. Dajcie łapkę w górę oraz subika z dzwoneczkiem. No to zaczynamy. Dobra, muszę sobie właśnie wejść w sklep. I dobra, pokażę wam właśnie tutaj w no, katalogu. I dobra, właśnie najczęściej używane skiny w Brawl Stars, no. Większość osób, no, na pewno niektóre osoby mają tego skina do Jackie. Mm. Jeszcze jakie są najczęściej używane skiny? No, tutaj do Colta. Mm. No i mm, jakie jeszcze są często używane skiny? No, pewnie niektórzy, niektórzy jeszcze mają tego do Mortisa. No i tak. Do Edgara mają tutaj niektóre osoby. Mm, jeszcze jakie? Mają właśnie tutaj do tej Shelly, mm, tego Colta. Mm. Jeszcze mają tutaj no złotego Barleya, na przykład tego skina do Leona, no twardzielkę Emz mają, no i tego skina. No i pewnie niektórzy tego, dobra. No to ja pokażę wam teraz postacie z innej, właśnie no te za, to były za dwadzieścia dziewięć gemów, te są za siedemdziesiąt dziewięć gemów. Wam pokażę, właśnie tu są na jakie najczęściej używane skiny. No, ten skin jest często używany. Mm, jeszcze jaki jest ten na przykład. No i y, niektórzy mają no tego skina mm, arcywróg B albo mają bajtową B. No, pewnie, niektórzy pewnie mają tego skina. Dobra. Jeszcze jakie są skiny? O, ten, tego skina ma dużo osób. Tego mają dużo osób. Mają niektórzy. Nie wiem, no, no dużo pewnie, ale dobra. Do Maxa ma tego skina dużo osób. No i do gu, gumisiową Nitę ma dużo osób. No i dobra. Mm, właśnie jeszcze jakieś tu. Właśnie ten skin do Daryla dużo osób ma. Do Jessie i tu do Maxa. Niektórzy sobie kupili tego skina do Bonnie. Dobra. Na przykład yy, do, do Bulla mogli sobie kupić jakiegoś skina. No bo ładny jest w sumie. No i dobra, do Spike'a tutaj. No tego Lamparta Maxa, tego skina na przykład. No i do mm, Colta tego mogli kupić. No tego na przykład, no i tego. Jeszcze jakiego tu mogli na przykład? Do Max mogli, albo mogli jeszcze tutaj te Wikinga Bulla kupić, Żugmek albo Świetlika Rico. To są według mnie najbardziej używane skiny w Brawl Stars. Dobra, jeszcze sobie teraz przejdę do skinów za... Yy, zobaczę.
A tu są najbardziej używane skiny. No, ten buntownik Mortis za sto siedemdziesiąt dziewięć gemów. Ten skin jest y, używany często. Y, jeszcze jakie tu są? Ten skin jest często używany. I ten skin jest często używany z karnetu. Dobra, jeszcze jakie skiny są tu często używane? Do Rosy jest ten często używany, albo ten do Rosy. Jeszcze czekajcie, albo tutaj do Bustera, no albo do Baza ten, no i tak, dobra. Albo ten do Bula, dachowiec Bull, albo jeszcze Coco Rosa, mm, jeszcze tutaj doktor Edgar, ten do Ems, no i jeszcze Despa, Desperado Poco, ten skin jest używany, ten do Meg, ten do El Primo, ten do Edgara, ten do Dynamike'a, ten do Fanga, ten do El Primo, no i ten do El Primo i ten. Ten do, do Rico i ten do Jackie, ten do Baza, ten do Gale'a, ten do Colette, no i ten do Broka z karnetu, ta, ten skin do Mandy, Hanbok Mandy, albo ten do Colette Inspektor Colette, no ładny jest, albo ten do Daryla, albo ten jeszcze do Loli, albo ten do Bustera, albo ten do Maxa, no i tak, albo ten do Sandy, ten do Bulla, no i ten do Piper na przykład. No i dobra, jeszcze ten y, listonosz Brock. No i jeszcze jakie tutaj mroczna wróżka Janet, ten do ośmiobita, ten do Rico, naładowany Rico, ten do Piper, niosąca flagą Piper, ten do Broka, ten do Fanga, no i dobra, jeszcze jakie, ten do ośmiobita, ten do Tary, ten do Corneliusa, ten do Piper, ten do Broka, ten do Bo, ten do Rico, jeszcze jakie, ten do Baza, ten do Rico, właśnie, albo ten do Franka, Rycerz Duch Frank, no on jest często używany i ja go czasem spotykam w grze. Albo ten jeszcze do mm, Sama, albo Ten do Nani, albo ten do Rico, albo ten do Surge'a, albo ten do Surge'a, nie wiem, który bardziej jest używany. Dobra, ten do Tary, ten do Dynamike'a, ten do Piper, ten do mm, Griffa, ten do Janet, ten do B, ten do Gina, ten do mm, y, Gale'a i ten do y, Brocka. Dobra, to przejdę jeszcze teraz do tej kategorii, to tak, ten do Bo za dwieście gemów, y, ten właśnie do Kieła, ten do El Primo, ten do Bibi, ten do Janet, ten do Meg, ten do Groma na przykład, już, jakie są tu ładne skiny, to takie, ten do Nani, ten do Hanka, ten do e, Dynamike'a, ten do Jessie, ten do Shelly, ten do Spike'a i ten do Edgara, albo jeszcze ten do Franka, albo ten do Tika jeszcze, dobra. I teraz przejdę jeszcze do tej kategorii, dobra. Ten do Spike'a jest często używany, albo ten do Leona, albo ten do Mortisa, albo ten do Edgara, albo ten lub ten, ale dobra. Ten właśnie do Mortisa, albo ten. No i y, tutaj, a dobra, to jest cienisty Mechaleon, ale ten też jest używany do Leona. No i tak, ten do Nity, ten do Leona, promienisty Mechaleon, a ten też. Dobra, ten do Bibi, ten do Colta, ten do Pam, ten do Bo, ten do Kruka, albo ten do Charlie, no jest też często używany. Dobra, no to dzięki za, czekajcie, no to dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, dajcie łapkę w górę oraz subika z dzwoneczkiem. No to siema.